Cześć wszystkim! Witam Was na kolejnej grze. Będziemy dzisiaj grać w dobrą grę, ale szkoda, że Micek znowu nie dzwoni. Mam nadzieję, że on już w końcu kiedyś zadzwoni. O! Kurczę, dzwoni! No cześć, Micek!
No siema. Co robisz dziś wieczorem?
O, w końcu zadzwoniłeś. Będę grał w grę.
A w jaką?
Przyjdziesz, to zobaczysz. Tylko przyjdź w końcu.
Dobra, elo.
Nara. Czekamy na Micka. Cześć widzowie, to jest Micek właśnie, w końcu jest. Możecie go kojarzyć z filmików, których nie oglądaliście, czyli z pierwszych trzech.
Trzech? Czterech?
Trzech.
Nagraliśmy aż trzy?
Trzy, nagraliśmy trzy.
Dobra. Graliśmy w gry. Gry planszowe. Takie klasyczne.
Tak.
Zapraszam. Bardzo dobrze się grało w statki i na pewno się też dobrze ogląda.
Miejmy taką nadzieję. Boże, dopomóż nam dzisiaj zrobić filmik.
Dobra. Właśnie, a co będziemy dzisiaj robić?
Generalnie dziś będziemy się bawić z miarką. Sprawdzimy, kto ma większego.
Kurwa, czekaj. Dobra.
Ale po saunie wiem, że jest remis. Kolejny minutowy challenge o nazwie Przeprawa. Gra będzie polegać na tym, że musimy ustawić miarkę i puścić piłeczkę. Piłeczka ma wylądować w szklance.
Halo? Masz piłeczki?
Więc mam piłeczki. I jak zawsze, mamy minutę, mamy pierwszy poziom, drugi, trzeci i czwarty. Jeżeli przejdziemy wszystkie cztery, zrobimy jeszcze poziom hard. Także miłego oglądania.
Ty, Eryk, nie jesteś na to za stary?
Dopóki miarka stoi, nigdy nie jestem za stary. Zaczynamy pierwszy poziom. Czas start. Dobra, lecimy. Pierwszy poziom będzie łatwiej. Jest, koniec!
No dobra. I co? I to tyle, tak? Tyle centymetrów? Tak bliziutko?
No, tak żeby z pół metra było.
Żeby z pół metra było. Takie coś. Dobra. No to co?
Pół metra i każdy poziom to będzie 20 cm więcej.
20.
W tej grze rozmiar ma znaczenie.
Dobra, czyli tak. Ho, ho, ho. Dobra, dobra, dobra. To pierwszy poziom, lecimy. I co, i co, i co? I co, i co, i co? I co? O! Dobra, i tu chodzi. O kurwa, krzywa miarka.
Drugi poziom jest o tyle trudniejszy, że mamy teraz dalej i musimy trafić do jednego i do drugiego.
Ale oszukuję, ustawia bliżej. <laughs>
Inteligencja, ja ci mówiłem, nie? Czas. Start. To samo ustawię jakoś, kurczę, co ty masz za telefon?
iPhone'a.
O kurczę.
A, nie było tak łatwo. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, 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 ej. Jest!
Czyli co? Drugi poziom, tak? Najpierw pierwszy, potem drugi. Czas start. Uuu. Ty no.
Ja wiem, co Micek robił, jak go nie było. Pił i ręka mu się trzęsie.
Kurwa. Chyba się boi delirki. Dobra. Jak się zablokuję i wezmę w lewą? Dobra, bo to trzeba było lewą ręką od razu, a nie tam. No, prawie. Jezu, jak ja jestem słaby. S.
Koniec.
14 sekund do końca, łatwiutko.
Wynik mamy 4-2.
Tak.
Bo byłem szybszy dwa razy i wykonaliśmy dwa razy wszystko w minutę. Teraz będzie trudniej, bo mamy trzeci poziom, trzy szklanki i mało czasu, bo minuta. Czas start. Pół metra mamy.
Dobrze, w końcu mu się coś nie udało.
Najważniejsze, żeby myśmy wszyscy zdrowi byli. Kurczę.
No, nie maletko.
Kurczę! Ej, 20 sekund.
No spokojnie, przecież...
Jest! 13 zostało.
Przecież dasz radę.
Ja wygram to! Szkoda, że nie gramy teraz o pączka, bo bym wygrał tego pączka. A tak gramy o honor jakiś tam. Po co mi honor, jak ja chcę pączka?
Grubas.
Się cały czas.
Nauczony błędami, zaczynam z lewej. Także czas start. Dobra, w końcu.
Kurde, czas, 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 goni czas. 5 do końca. Ile miałeś?
13.
Kurde no. Za dużo błędów głupich.
Micek mówi, że ja trenowałem. Ja myślę, że każdy czasami swoją miarką trochę potrenuje. To zdrowo jest. Kolejny poziom, czas, start.
Nie no, nie dasz rady. Ale weź spartol. Nie skupiaj się tak, no weź, przestań. Wyluzuj trochę.
Gramy o honor przecież, nie?
No nie masz honoru, to już wszyscy wiedzą.
Ale mam teraz miarkę na metr 20. I am the best.
Czyli co, to jest ostatni poziom, widzowie. Czas start. Jak się człowiek śpieszy, to się Peryk cieszy.
Wiotka u ciebie ta miarka jest.
A. Tego nie było. Miałem ci coś odpowiedzieć, ale już zapomniałem. S.
Bo ja lubię, jak piłeczka ledwo się mieści. Lecimy z poziomem hard. Nie wyjdziemy dzisiaj stąd, jeżeli nam się nie uda. Pół metra, nie? Trasa. A później może zrobimy więcej. Na razie pół. <clears throat> Piąty poziom. Czas. Start. No nie, nie start. Teraz start. Piąty poziom. Czas. Start. Bom. I po co komu te emocje sztuczne?
Było za szeroko, teraz musi być wąsko, tak? Czyli żeby nie było zbyt łatwo, poziom numer 5, no nawet 70 cm, po co sobie ułatwiać? Let's go. Czas start. Bang. Dziękuję.
Panie i panowie, wynik mamy 9-6 dla mnie jeszcze. Ale teraz ja nie zrobię tego błędu i będę cieszył się krócej, albo po zatrzymaniu czasu. Bo Micek teraz wygrał, tylko i dlatego, bo się cieszyłem. Bo myślałem, że on już nie trafi. No ale trafi. Dobra, czas, start.
Teraz mi ręka drży. Czuję odpowiedzialność.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Swoją miarkę
Alleluja!
pozostawiam na brzegu szklanki.
Kurczę, no to jest daleko już, wiesz? Jest! Ha!
Poziom szósty, ale tak jakby drugi.
Poziom drugi poziomu hard.
Czyli szósty. Czas start. Dziękuję.
Zaimponował mi. Wynik mamy 8-10.
8, 9.
Nie no, ja dostaję punkt, że zrobiłem w minutę.
A było 9, tak? A, dobra, to się zgadza.
Było 9. Czas. Start. Kurczę, zaczynam tremę mieć, że Micek mnie goni. To niedobrze. Trzeba na luzie, spokojnie. Bez emocji.
Musisz mieć twardą miarkę.
Bum.
Elegancko.
Ale ręka mi się trzęsie. Mamy metr. Muszę tak nie za szybko, nie za wolno. Bum. Poszło mi lepiej niż ostatnio. Teraz niech on to wygra.
Dobra. Siódmy level, znaczy trzeci hard. Czas start. Nie czuję, prymuję. No! Elegancko! Czasem dziurkę trzeba popieścić. 33.
Nagle Micek zaczął grać.
To było za łatwe, ja się za łatwe nie bawię. Jak to kiedyś profesor na uczelni powiedział, proszę Państwa, to zadanie jest zbyt trywialne, żebyśmy się nim zajmowali, przejdziemy od razu do trudniejszych. <laughs>
Mamy wynik 11-10. Na razie wygrywam. Ale Micek goni. Goni jak...
Jak struś pędzi wiatr. Czas start. Struś pędzi wiatr. Skąd mi się to wzięło?
Nie, nie, bo.
A nie, to jest Woody Woodpecker, czy jak on tam się zwał?
No to był dzięcioł.
No to jest Woody Woodpecker.
Woody Woodpecker, tak, to był dzięcioł. A struś pędzi wiatr, no to był ten nimi przed kojotem uciekał na pustyni.
A, ten co ptak! Boże, jak dawno tego nie oglądałem. Jak dzieciak ostatnio. Nie jesteśmy na to za starzy? Nie.
Nie, my nie jesteśmy na nic za starzy.
Obejrzymy to, nie?
Ty, no skupił się i mu teraz wyjdzie za pierwszym.
Jak poleci?
<laughs> To sobie musiał popchnąć. Dobrze, za dobrze ci szło.
Ojej. Mhm. 5 sekund. 4, 3. Jest! Wygrałem, wygrałem! Minuta! Ha, ha!
Mówią, że 50, nie? Na początek. Dobra.
60.
No, mówię, że 50. Coś takiego. Bo tam jest metr 20.
50 to 13. A tam musi być 60.
Co kurwa? Dobra, widzowie. Trzeba dać mu popalić, czas start.
O! Koniec, to się już nie uda.
Kurde, ręka mi zadrżała na początku. Już faktycznie chyba nie zdążę. Chociaż. Chociaż.
Masz szansę.
Shit.
Nie miałeś na krawędzi miarki.
Kurde! Była sekunda do końca i tak.
Mistrz jest tylko jeden i jestem nim ja! Ha! No, także Micek przyjechał, spuściłem mu łomot i pojechał do domu. Do zobaczenia.